Dokładnie tak. Ten jingle oznacza oczywiście kolejny odcinek Nowe Giro, stary ja, ale no ja nadal tak samo stary, a to Giro już nie takie młode, z dnia na dzień coraz starsze. Dzisiaj etap 9, zaraz, zaraz dzień odpoczynku, a potem już praktycznie półmetek. No ale spokojnie, opanujmy emocje, bo zanim półmetek, zanim etap chyba dla sprinterów, zanim odpoczynek, no to czasówka. Czasówka i to taka, no można powiedzieć już poważna z prawdziwego zdarzenia. Kilometrów 35, płaska, no ale dzisiaj. Tak myślę, jakby tutaj to ugryźć. Może zabrzmi to trochę dziwnie, może zabrzmi to trochę, jakbym był oderwany tutaj od tematu, ale powiem wam o historii, kiedy w 2010-2011 rozważano, który z piłkarzy na świecie jest najlepszy, czy Messi, czy Ronaldo. I w Anglii zostało wtedy właśnie sformułowane takie powiedzenie, ponieważ jeden z ekspertów brytyjskich rozmawiał tam o Messi, bo były pogłoski, że Guardiola może przejść do City, co zresztą zrobił, i że Messi może pójść za nim, przyjść do ligi, no i wszyscy mówili, że ten Messi jest taki wspaniały i drybluje, i podaje, i się wraca, i rozgrywa. Czy jest coś, czego ten człowiek nie może zrobić? Na co ten angielski ekspert powiedział, no dobrze, ale czy może to zrobić w zimną wtorkową noc w Stoke? <laughs> Co oczywiście oznaczało, że Stoke jest znanym takim, po pierwsze, miejscem, do którego trudno jest dotrzeć. Po drugie, fani są dosyć nieprzyjaźni dla przyjezdnych. Dodatkowo no, mecze we wtorek to są mecze, których nie chce się rozgrywać, bo one są ani go kijem, ani go pałką w środku tygodnia. Normalnie to za karę się rozgrywa, bo gra się na weekendzie, więc pytanie było, no okej, Messi jest taki super i świetny i może zrobić wszystko, ale czy może to zrobić w środku Anglii w zimny wtorek? Tak samo dzisiaj można by było zadać pytanie, czy Remco? No Remco może zrobić wszystko, może wygrać klasyki, może wygrać tygodniówki, może wygrać tury, może wygrać Mistrzostwo Świata, może wygrać czasówkę, ale czy może wygrać czasówkę w zimny wtorkowy wieczór w Stoke? No bo dzisiaj pogoda naprawdę paskudna. Trochę na początku więcej deszczu, pod koniec mniej deszczu, ale więcej wiatru. No ogólnie nic, co chciałoby się jechać po 8 dniach nerwowego ścigania na wielkim turze. No ale powiem tak, Remco i tak i nie udowodnił, że może to zrobić w zimny wtorkowy wieczór w Stoke, bo wygrał tą czasówkę, można powiedzieć o sekundę, ale tak naprawdę jak się okazuje o 9 setnych sekundy z Thomasem, ale o tym za chwilkę. Popatrzmy na wyniki, ale nie na same wyniki, a może też warto popatrzeć na międzyczasy, bo to jest coś, co jest dosyć ważne w tej czasówce. No i jak to jest? W życiu są, co jest pewne? Trzy rzeczy. Że trzeba płacić podatki, że się umrze i że Stefan Kung przegra czasówkę o bardzo małą różnicę czasową. No chociaż dzisiaj Kung dopiero czwarty, 4 sekundy za zwycięzcą. No bo tak jak wspomniałem, Remco 9 setnych sekundy przed Thomasem. Thomas, tutaj już nie mam tych wiadomości, też pewnie poniżej sekundy przed Tao Geoghegan Hartem, także Ineos bardzo dobry występ. No do tego ten Kung, który na pewno się nastawiał na tą czasówkę, tylko nie wiem do końca dlaczego tak pod koniec etapu wczorajszego mocno tam pracował i był widoczny z przodu na kapuczynie. Więc 4 sekundy zabrakło. No i jego kolega z drużyny 4 sekundy za nim, Bruno Armirail, także nie ma niespodzianek. Pierwsza piątka w 8 sekundach na 35-kilometrowej czasówce. Potem miejsce szóste Roglic, też nie ma tutaj niespodzianek. Thymen Arensman, którego chyba wczoraj wspominałem, do końca nie wierzyłem w jego nogi. Siódme miejsce. Ósme Aleksander Własow, to o tym jeszcze za chwilę trochę więcej, bo od Sylwka tam parę informacji złapałem. Dziewiąty João Almeida, dziesiąty po cichu killer Damiano Caruso, nawet przed Jayem Vine'em i przed Lenim Kamną, także bardzo, bardzo dobry występ Caruso, tak po cichutku. Nic nie mówimy, że jakieś upadki, że traci czas, tak Caruso sobie po prostu jedzie. No i teraz okej. Mamy na papierze, no Remco zepsuł nam tą naszą pasę. Miałem nadzieję, że wygra ktoś właśnie albo zawodnik, który był drugi, trzeci, bądź czwarty, bądź piąty, bo oznaczał bądź szósty, bądź siódmy, bądź ósmy, bądź dziewiąty, bądź, a nie, już dziesiąty to nie. Chodzi mi oczywiście o to, że podtrzymałoby to nam pasę każdego innego teamu wygrywającego etap. Tak niestety ten pierwszy tydzień Remco spiął nam klamrą, Quickstep wygrywa dwa etapy, Remco wygrywa dwa etapy, Remco wygrywa dwie czasówki. Ale co ważne, może zacznijmy tutaj od finałowych rozstrzygnięć i potem popatrzmy na międzyczasy, jak do tego doszło. Więc jeżeli popatrzymy na pierwszą czasówkę i fakt, iż Remco wsadzał Rogliczowi 2 minuty na kilometr, no to powinno być tych tutaj sekund z prostej matematyki, gdyby wszyscy byli w tej samej formie jak na starcie Giro, z prostej matematyki byłoby to sekund 70, czyli ponad minuta straty Rogliča, tak by nam tutaj wychodziło, a Roglič traci tylko 17 sekund. Geraint Thomas praktycznie nie traci nic, no i Tao Geoghegan Hart, bo to nie jest jakaś różnica, która miałaby znaczenie w trzytygodniowym turze, tak? No, wrzucić komuś, wsadzić komuś sekundę czy 2 sekundy na czasówce. Także jest bardzo, bardzo wszystko tutaj ściśnięte, bardzo blisko, no bo patrząc nawet na tak długiej czasówce, no Remco dziesiątka, jeżeli chodzi o wyniki zawodników w pierwszej dziesiątce, no to jak popatrzymy na pierwszą czasówkę na Giro, no to pierwsza dziesiątka na dużo, dużo krótszym odcinku zamknęła nam się w 55 sekundach. Dzisiaj na czasówce ponad, chyba można powiedzieć, ponad 2 razy dłuższej, pierwsza dziesiątka zamyka nam się w 36 sekundach. Także mam dziwne wrażenie, że te teamy, które miały podejście, że startujemy w Giro, się wjeżdżamy, bo drugi, trzeci tydzień będzie najcięższy, czyli Ineos, czyli Bora, czyli Jumbo, wygląda na to, że ich forma ich liderów idzie do góry, a jeżeli miałbym tutaj być brutalny, no to powiedziałbym, że mimo że Remco dzisiaj wygrywa, to na pewno jest to zwycięstwo, które słabo wpływa na jego morale, a bardzo dobrze wpływa na morale przeciwników. No bo tutaj wykonam teraz krok w tył i powiem o pierwszym pomiarze czasowym, czyli pomiar po 14 minutach z kawałkiem, tam niecałych 15 minutach. Nawet przed tym pomiarem po 10 minutach mamy wirtualnie pokazaną różnicę Remco Roglič 30 sekund. Po 10 minutach czasówki, która przypomnę miała okolice 40 paru minut, więc efektywnie z prostej matematyki znowu, jeżeli tak rzeczywiście Remco otworzył, jeżeli tak by trzymał tempo, no to wyglądało na to, że Roglič dostanie 2 minuty. Ale nałożyły tutaj się dwie rzeczy. Zacznijmy od Remka. Remco, wydaje mi się, mam dziwne przeczucie, że zaczął, bo też potem w wywiadach mówił, że zaczął za mocno. Ja mam dziwne przeczucie, że Remco nie zaczął za mocno, Tylko Remco zaczął tak, na podstawie danych, jakie zebrali na pierwszej czasówce, zaczął tak, jakby miał nogi te same, które miał tydzień temu. Tylko że po 10 minutach, po 15 minutach okazało się, że tych samych nóg nie ma, bo już na pierwszym międzyczasie, przypomnę, po 10 minutach Roglič tracił do Remka 30 sekund. Po 15 minutach Roglič tracił do Remka 31 sekund i był dopiero 10 na pierwszym międzyczasie. Geraint Thomas był 11 sekund za Remkiem, 14 sekund Tao Geoghegan Hart, Kung 15. No i od tego pierwszego pomiaru, czy też nawet od tej, trzeba liczyć od tej 10 minuty, kiedy dostaliśmy tą informację o stracie Rogliča, na następnym pomiarze czasu Remco już 2 sekundy przewagi nad Thomasem, także na odcinku 12 minut stracił do Thomasa 9 sekund, Roglič 27 sekund, czyli już 4 sekundy odrobił. Na trzecim pomiarze czasu po 34 minutach Remco już był trzeci, to dosłownie jakieś tam tysięczne, bo Tao Geoghegan Hart, Thomas i Remco w jednej sekundzie. Wszyscy na trzecim pomiarze czasu. Roglič 23, także dalej odrabia. No i na mecie Remco z sekundową przewagą nad Thomasem, a Roglič sekund 17. Czyli można powiedzieć, że od 10 minuty do 41 minuty, czy do finiszu, Roglič odrobił 14 sekund do Remka na czasówce. A jeszcze ciekawsze jest to, że Roglič, wydaje mi się, że może być troszeczkę niezadowolony, bo widać było, że się rozkręcał, rozkręcał, odrabiał tą stratę, a nawet nie dostał informacji podobno na ucho od dyrektora sportowego, żeby go nie stresować. A plan był inny, żeby zacząć mocniej, ale Affini powiedział, że to, czego nie przewidywali, że na trasie jest boczny wiatr czołowy po pierwszym pomiarze czasu, czy tam w okolicach T2, T3, no bardziej T2 międzyczasu. Więc Roglič zaczął troszeczkę zaasekuracyjnie, żeby nie przedmuchać uszczelki, no a potem po prostu odrabiał, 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 no i efektywnie w drugiej połowie czasówki nie było nikogo szybszego od Słoweńca, no bo po prostu się rozkręcał po tym takim asekuracyjnym początku. Warto powiedzieć jeszcze chyba trzeba warto powiedzieć o Vlasowie, no bo tam mamy trochę informacji. Vlasow, czasówka, Sylwek przygotował taki pacing, że rzeczywiście widać było, że Vlasow jedzie równo, no bo na pierwszym międzyczasie piąte miejsce, 23 sekundy straty do Remka, no ale to jest, powiedzmy, wyjmijmy tutaj czas Remka poza nawias, bo to jest niemiarodajne, bo jak wiemy, Remco musiał potem robić opuszczenie stref roszczeniowych i musiał troszeczkę zwolnić, także popatrzmy na różnicę do Thomasa. Na pierwszym pomiarze czasu Vlasov traci 12 sekund do Thomasa, na drugim pomiarze czasu 24 sekundy straty do Thomasa, potem na trzecim pomiarze 31 sekund i finalnie 30, także jeszcze troszeczkę zostało, ta końcówka mocna w wykonaniu zawodnika Bory, no i efektywnie miejsce ósme, strata 30-sekundowa do Remco Evenepoela, a warto przypomnieć, 30-sekundowa, a warto przypomnieć, że Vlasov zamykał pierwszą dziesiątkę i na pierwszej czasówce stracił tych sekund 55. Przypomnę, pierwsza czasówka była prawie dwa razy krótsza od czasówki dzisiejszej. Także, co jeszcze z ciekawostek? No było troszeczkę deszczu, było troszeczkę bruków. Widzieliśmy Matthewsa, któremu się nigdzie nie śpieszyło, który siłował się z łańcuchem, który mu spadł, bo jego trzymacz łańcucha, chain catcher firmy zaczynającej się na A, a kończącej na Aerocoach nie zadziałał niestety. Do tego jeszcze mieliśmy chyba João Almeida jechał i akurat sobie poprawiał kask w momencie, kiedy wpadł w dziurę i potem nadgarstkiem zbił sobie z twarzy wizjer, więc dojeżdżał już bez wizjera do mety w kasku, to też taka ciekawosteczka. No i cóż jeszcze, bo tak skupiliśmy się na tej pierwszej dziesiątce, wspomniałem Caruso. Czy mamy tu jeszcze jakieś dobre wyniki? No Jay Vine na miarę oczekiwań chyba, miejsce 11. Lenny Kamna 51 sekund straty, też nie wypada z gry. Bardzo dobry występ Willa Barty. Laurens De Plus wraca po tych problemach zdrowotnych, które ciągnęły się za nim przez parę sezonów, też 57 sekund. Bauke Mollema, wiekowy zawodnik, 59 sekund straty. No i Brandon McNulty, miejsce 16, ostatni, który złapał się w minucie. No warto powiedzieć, że Leknessund, czyli lider do dzisiaj Giro, pojechał przyzwoicie, minuta 15 straty, także w każdym innym przypadku trzeba by powiedzieć, że dobry wynik Norwega, no ale niestety wynik nie na tyle dobry, żeby zatrzymać koszulkę. No i teraz patrzymy. Remco wraca na pozycję lidera, także nie dość, że jeżeli miałbym tutaj być brutalny, to bym powiedział, że nie dość, że raczej on już po szczycie swojej formy jest, a gór troszeczkę jeszcze zostało w tym Giro, to teraz jeszcze mu dojdzie te wszystkie wywiady, te nakładanie koszulek, bo przypomnę, że to oczywiście będzie koszulka różowa i koszulka biała. Thomas po tym całym tygodniu, gdzie spójrzmy prawdzie w oczy, nawet jeżeli forma Remka by nie, według mnie już nie osiągnęła swojego piku i nie zaczęła schodzić w dół, to tutaj Remco musiał na tych czasówkach nazbierać czasu, żeby potem mieć co bronić w górach. No efektywnie Remco dzisiaj Nie wsadza nic Thomasowi. Thomas 45 sekund straty na miejscu drugim w generalce. Primož Roglič 47 sekund straty i to efektywnie jest ta strata z pierwszej czasówki, no bo dzisiaj Roglič traci 17 sekund, ale wczoraj zabrał 14 sekund, więc tam można powiedzieć drugi weekend Giro na remis między tymi dwoma panami. Potem czwarte miejsce Tao Geoghegan Hart 50 sekund, piąty João Almeida minuta 7, na tym samym czasie jest Leknessund, który zjedzie tam w tej klasyfikacji, no ale to też minuta 7, Własow minuta 48, Cunego 2:13, no i potem Kamna 2:37, Siwakow 3 minuty, także po tych dwóch czasówkach, po tym tygodniu, który był, no tak można powiedzieć, bardziej pod Remco niż pod kogo innego, pierwsza dziesiątka Giro zamyka się w 3 minutach, a efektywnie ci zawodnicy, którzy, no można powiedzieć, zamykają się w dwóch, ci wszyscy, o których rozmawialiśmy przed startem wyścigu. No i tak jak mówię, ja mam dziwne przeczucie, że to może zabrzmi kontrowersyjnie, ale ja bym tutaj się zaczął powoli zastanawiać nie nad tym, czy Remco wygra Giro, tylko nad tym, czy zobaczymy Remka w stolicy Włoch na ostatnim etapie Giro, bo zobaczymy. Taka to moja tutaj moje przewidywanie. Hot take tak zwany z anglosaskiego. Dobrze, jutro jaki etap? Haha, odpoczynek. Ale ja nie odpoczywam, ponieważ po pierwsze dzisiaj dla tych, którzy słuchają, czekają na cotygodniowy odcinek Pod Nominał Castu, dzisiaj odcinka nie będzie, ponieważ nagrywaliśmy, my byliśmy goszczeni, więc zeszło nam dosyć długi odcinek, będzie co odsłuchiwać, na tygodniu ma wyjść. Podcast Góra Kawiarnia, rozmawialiśmy z Dominikiem Omiotkiem na tematy, no jakie? No aerodynamiki. Pytał nas, co jest szybsze, a my mówiliśmy, że to zależy. Także szykuje się taki dosyć długi, długi podcast do odsłuchania, ale nie na naszym feedzie, tylko podeślemy oczywiście ten odcinek na naszych socjalach, więc będziecie mogli nas znaleźć i odsłuchać. Do tego jeszcze przypominam, że dzisiaj zamykamy koniec zgłoszeń do czasówki dla juniora. Teraz już zaczynamy ją finalnie składać, ponagrywamy jeszcze parę filmików kontentu na YouTube'a i oddamy w ręce klubu juniorskiego. To jest drugie ogłoszenie parafialne. Trzecie ogłoszenie parafialne, że ja jutro nie odpoczywam, postaram się chwilę porozmawiać z Sylwkiem Szmytem, jak wygląda to Giro od środka, jakie zajęcia mają na dniu odpoczynkowym, czy to rzeczywiście odpoczynek, czy może lekki rozruch, czy coś więcej. Do tego jeszcze postaram się zgadać z kolejnym człowiekiem, który jest tam w środku, w peletonie, z ziemi polskiej do Wolski, pojechał i podróżuje razem z kolarzami o takim troszeczkę może innej stronie kolarstwa, ale to jeszcze zobaczę. Dzisiaj to będę dogrywał, będę dogadywał nagranie. Także jutro kolarze odpoczywają, ja nie odpoczywam. No i jako, że jutro się słyszymy, to już nie będę się rozwodził na tym, co stanie się we wtorek, bo opowiem wam o tym w poniedziałek, czyli jutro. No i chyba pozostaje mi powiedzieć, że rzeczywiście to Giro miało być ciekawe. Potem po pierwszym etapie wyglądało, że ciekawe wcale nie będzie, ale teraz znowu wygląda, że będzie ciekawe, bo wszyscy są blisko, jednych forma idzie do góry, drugich, w nawiasie Remka, forma idzie do dołu, jeszcze inni po cichu, po cichu nie chcą z tej topowej dziesiątki spaść, tutaj czytaj Caruso. Także no oprócz tego, że jest mi przykro, że Remco nam przerwał tutaj naszą pasę wszystkich zawodników z innych teamów wygrywających etapy, to mam już dziwne przeczucie, powiem to teraz, że tak jak powiedziałem, nie tylko, że Remco nie wygra Giro, nie to, że Remco nie wygra już następnego etapu, tylko Remco nie dojedzie do Rzymu. Ale na to jakbyście mieli, to nie stawiajcie pieniędzy, możecie najwyżej jak wygra za 2 tygodnie powiedzieć, że nie wiem nic o kolarstwie, ja to przyjmę na klatę. Także mam nadzieję, że coś wam powiedziałem, co zmieniło wasz dzień najlepszy. No i chyba wniosek dzisiejszy jest taki, że Kung nigdy czasówka nie jest za długa, bądź też za krótka, żeby Kung mógł ją przegrać o małą różnicę czasową. A po drugie, jak jesteście już w życiu w czymś bardzo dobrzy i zastanawiacie się, czy są jakieś limity tego, co możecie zrobić, to musicie usiąść i odpowiedzieć sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Czy bylibyście w stanie zrobić to, co robicie w zimną wtorkową noc w Stoke? Także to tyle ode mnie. Do usłyszenia jutro. Ciao, ciao! Dograć 30 sekund, bo jak tylko kliknąłem skończ nagrywać, to wyskoczyła wiadomość na internecie, że rzeczywiście mam rację. Remco nie dojedzie do Rzymu, Remco nie wygra etapu, Remco nie będzie liderem, Remco ma COVID. Także coś tam wychodzi przypadkowo, zero skilla, tylko farca, ale wyszło, że coś tam o tym kolarstwie wiem. Także jutro będzie zupełnie inna tematyka chyba odcinku w tym dniu odpoczynku. Także ciao ciao po raz drugi.